Dziś porozmawiamy o tym, jak działa i jak wygląda produkcja cateringu dietetycznego w 5 posiłków dziennie. Moim gościem jest Paweł Jóźwik, właściciel 5 posiłków dziennie. Cześć Paweł.
Cześć, witam wszystkich, bardzo mi miło.
Nam jest bardzo miło również, szczególnie z tego powodu, że z wielkim przytupem wracacie na Dietly, co nas bardzo cieszy. Cieszy nas również, że udało nam się porozmawiać w takich pięknych okolicznościach. No ja w pokoju, ale Ty tutaj na wakacjach, super, bardzo dobry klimat. Okej, mam do Ciebie takie pierwsze pytanie, może to jest takie osobiste pytanie trochę. Jak Was było stać na to, żeby wybudować wielką, super nowoczesną halę produkcyjną?
Jasne. Tak, udało mi się w końcu po 2 latach wyjechać na wakacje. Były to bardzo intensywne 2 lata właśnie związane z budową nowej produkcji, nowej hali. No, naprawdę dużo pracy, więc odpoczynek w tej chwili wskazany jak najbardziej.
Pewnie.
Jak nas było stać? 5 posiłków dziennie czy catering to jest jeden z naszych biznesów. I po prostu jakby inne biznesy wsparły tą gałąź naszej działalności i udało nam się wybudować naprawdę fajny zakład.
Okej, super. Czyli to taka transakcja trochę wiązana, że najpierw zarobiliście sobie na czymś innym, a teraz jakby wkładacie pieniądze w coś, co na pewno przynosi też pieniądze.
Dokładnie tak. No, od prawie 30 lat nasza rodzina jest związana z przemysłem zbrojeniowym, w tej chwili też z przemysłem wydobywczym, energetycznym. Stąd też jakby przez te wszystkie lata udało się zgromadzić środki, żeby w kolejną branżę wejść.
Okej, i też wiedzę biznesową, bo to też jest super ważne. No dobra.
Tak, tutaj duża zasługa mojego taty, który na pewno jest dla mnie mentorem i wsparciem dużym biznesowym.
Super, super. To teraz przechodzimy trochę do konkretów. Jak to się dzieje, tak krok po kroku, jak klient wchodzi na Dietly, klika zamów, no i co dalej? Wy dostajecie taką informację, że okej, ten klient zamówił i co się potem dzieje?
No tu dzieje się magia już dzięki Master Life CRM tak naprawdę, bo jest to oprogramowanie dostarczane przez Dietly, na które my wróciliśmy w tej chwili po ponad roku nieobecności i gdzieś tam błędnej decyzji biznesowej na przejściu na inny system, do czego możemy się w tej chwili już, myślę, otwarcie przyznać i uderzyć się w pierś. Natomiast no tutaj już dzieje się, tak jak powiedziałem, magia związana z całym procesem produkcyjnym. Po zaksięgowaniu wpłaty przez klienta zamówienie trafia do działu planowania produkcji i jest planowane w menu na dany dzień, na daną dostawę. Jest to szereg działań tak naprawdę, bo od To, że klient kliknie zamów i to zamówienie do nas wpada, to jest dopiero początek tak naprawdę, bo wiąże się to z procesem w biurze obsługi klienta, gdzie dziewczyny z boku dzwonią do klienta, jeżeli coś jest niejasnego, chcą dopytać o adres, żeby nie było problemu przy pierwszej dostawie, bo jest to dla nas bardzo ważne, żeby ten pierwszy kontakt z klientem był możliwie dobry i bezproblemowy. Później, tak jak mówiłem, to zamówienie trafia do działu planowania produkcji, gdzie jest wpisywane zapotrzebowanie na towar, wpisywana jest orientacyjna liczba paczek na dany dzień, tak żebyśmy wiedzieli, ilu kierowców przygotować i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę bardzo złożony proces. Ja zawsze powtarzam, że tak naprawdę catering dietetyczny to nie jest samo to, że klient kupuje jedzenie, dostaje te pudełka, ale tak naprawdę ma własnego kucharza na wyłączność, własnego dietetyka, dostawcę i koordynatora swojej diety dostępnego niemalże 24 godziny na dobę.
Super, rzeczywiście to jest taka naprawdę bardzo dobra obsługa. Zaraz do dietetyków jeszcze wrócimy, bo to też jest ważna rzecz i nie każdy catering posiada w swojej ekipie dietetyków. Ale jeszcze się chciałam dopytać o składniki i o dostawę, bo o to najczęściej pytają klienci cateringów. Czyli jak to jest, że akurat na przykład te składniki trafiają do menu? Od czego to zależy?
Okej. Więc dobór składników zajął nam ponad 2 lata. Tak naprawdę, żeby dobrać odpowiedni jakościowo, cenowo, no bo oczywiście musimy być konkurencyjni w stosunku do pozostałych firm, a konkurencja na rynku cateringu jest w tej chwili gigantyczna. Żebyśmy dobrali dobry jakościowo, dobry składnikowo produkt, tak jak mówiłem, zajęło nam to około 2 lata. Tym zajmują się już dietetyczki, cały dział dietetyczny. U nas to są dwie dziewczyny, które się tym zajmują, w porozumieniu z kuchnią i produkcją. No bo też nie wszystko da się w pudełkach ugotować. Niestety nie wszystko da się przygotować w sposób zadowalający, czy taki, żeby było zbliżone maksymalnie do oryginału, który możemy zjeść w restauracji, czy przygotować sobie w cudzysłowie na świeżo w domu.
Mhm. Czyli uczyliście się tego przez te 2 lata, jak co pasuje, co nie pasuje w tym pudełku, co się sprawdza, co się nie sprawdza, metodą prób i błędów trochę.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Okej.
Też od jakiegoś czasu mamy już wszystko tak zaplanowane, że nie pojawia się nic nowego w menu bez prób, bez testów, czy to nie tylko smakowych, że kucharze przygotowują to i dają całej ekipie do spróbowania, czy to jest smaczne, czy nie, ale odbywa się to w całym procesie jakby produkcyjnym, czyli jest to produkowane w jakiejś tam zadanej ilości, chłodzone, wrzucane do pudełek, Dojeżdża to do naszych znajomych w całej Polsce, próbują i dopiero wtedy trafia to do menu, jeżeli jest zaakceptowane.
No to nieźle, rzeczywiście. Super, super, super. A propos dietetyczek czy dietetyków, nie wiem, czy to kobiety są, czy mężczyźni.
Kobiety, kobiety.
Kobiety. One, dziewczyny zajmują się układaniem menu. I ja to sobie wyobrażam na przykład, wiesz, z klientem 1 do 1, bo to jest łatwe, ale jak ogarnąć całą masę ludzi? W sensie, jak ogarnąć to, co one rozpisały, z tym, co powinno się znaleźć w tych pudełkach. Czy to jest rzeczywiście taki 1 do 1? Udaje się to?
Tak, o to chodzi jakby w całym biznesie cateringu dietetycznego, żeby klient dostał finalnie taką gramaturę i taką kaloryczność, jaką zamówił i jaka jest deklarowana przez nas i przez naszych dietetyków. Tu już duża rola też pakowni w tym wszystkim, czyli działu, który rozkłada dane danie w pudełko. My mamy specjalne już przyrządy, maszyny do nakładania tego wszystkiego, żeby było możliwie zbliżone do oryginału. Oczywiście odchyły zawsze będą, bo chociażby nałożenie gałkownicą taką jak do lodów, ryżu do pudełka, raz będzie 5-10 gram więcej lub mniej. To się zdarza i to klient musi mieć tego świadomość, że nie jesteśmy w stanie idealnie co do 1 grama to zrobić, natomiast my sobie zakładamy dokładność pakowania do 15 gram rozbieżności plus minus na całym pudełku.
Mhm.
Także i tak uważam, że jest to bardzo, bardzo duża dokładność.
Pewnie. Pewnie, pewnie. Szczególnie, że klientom zależy bardzo też często na kaloryczności, żeby ona się właśnie te plus minus 15 gram czy tam 100 kalorii zgadzała, więc to jest naprawdę wielki plus.
Dokładnie.
Super. I ja rozumiem, że za te takie kwestie, wiesz, obrabiania, nakładania tych posiłków, to wszystko robią maszyny?
Nie, nie, jeszcze niestety catering, niestety jest taką branżą jeszcze w naszym przypadku, gdzie mamy 12 różnych diet i 25 różnych posiłków do wyboru każdego dnia, daje nam to około 40 różnych pozycji dziennie do spakowania. Zupełnie różnych codziennie przez 60 dni, przynajmniej, bo u nas menu się powtarza, może się powtórzyć co 60 dni.
Mhm.
Więc nie ma po prostu takich maszyn, czy maszyny są do nakładania, czy do porcjowania, natomiast dłużej trwałoby ich skalibrowanie, ustawienie przy tak gigantycznej różnorodności niż samo nakładanie. Więc tam, gdzie jest to możliwe, używamy maszyn, dozowników, natomiast cała reszta jest robiona ręcznie.
Mhm. Mhm. Okej, okej. Czyli przy okazji jeszcze zatrudniacie całą masę ludzi. To też jest wielki plus.
Tak.
Mhm.
Tak. W tej chwili około 60 osób zatrudnionych.
Super. Okej, no to rzeczywiście. Okej, i teraz Jest taka opcja na Dietly, wybór menu. Czy ja wiem, że Wy też korzystacie z tej opcji i powiedz mi, czy to jest bardzo skomplikowane, właśnie jeżeli chodzi o takie właśnie tutaj produkcję, planowanie i tak dalej dla Was?
Jest bardzo skomplikowane. Zdajemy sobie sprawę, że gdzieś tam w tej chwili to jest taki standard, czy wszystkie cateringi, które chcą się liczyć na rynku, muszą mieć tak naprawdę wybór menu, bo tego klienci oczekują. No jakby nie patrzeć, jest to super opcja, bo tak naprawdę komponuję dietę sobie sam, jeżeli nie muszę mieć jakiejś specjalistycznej diety, bo jestem, nie wiem, chory na cukrzycę czy inne tego typu historie, a chcę po prostu racjonalnie się odżywiać i komponować sobie własne menu, no to wybór menu tutaj jest czadową opcją, że tak powiem. Ale jeżeli chodzi o proces produkcyjny, to jest naprawdę skomplikowany.
Domyślam się, nie wiem, jak to u Was działa dokładnie, ale myślę sobie, że to jest bardzo skomplikowane.
Tak, my w tej chwili mamy wybór ograniczony do 25 dań. W pewnym momencie mieliśmy prawie 50 do wyboru. To była katastrofa po prostu produkcyjna, nie do ogarnięcia dla nas jeszcze na tym etapie, więc stwierdziliśmy, że lepiej zrobić mniej, a dobrze i zawsze, zawsze dobrze niż 50 i nie byliśmy do końca zadowoleni z tego, jak to wyglądało, zdarzały się pomyłki, więc lepiej jest zrobić mniej, a po prostu lepiej, a klient tak mając 25 różnych dań do wyboru, to uważam, że każdy powinien coś dla siebie wybrać.
Mhm.
Natomiast no, sam proces jakby pakowania w pudełko jedzenia nie różni się niczym od gotowych diet. Natomiast później już konfiguracja tych diet, pakowanie ich w torby tutaj, no, nasi pracownicy na sortowni uwielbiają <laughs> to robić.
Przeklinają wybór menu. <laughs>
<laughs> Nie, no już w tej chwili doszliśmy niemalże do perfekcji w tym wyborze menu, w pakowaniu tego, natomiast na początku to była no horror, po prostu horror.
Mhm.
No, tak trzeba powiedzieć. Chociaż w tej chwili wybór menu to jest tak naprawdę u nas 80% klientów.
Okej. No właśnie chciałam się zapytać, kolejne moje pytanie, ile osób korzysta, czyli tak naprawdę większość.
Tak, większość.
No jak się już da człowiekowi coś dobrego, no to po prostu chce czerpać z tego.
Zdecydowana większość.
To trudno, żeby teraz ludzie...
Dokładnie.
Tak, super, okej. Opowiedziałeś o tym, powiedziałeś przed chwilką, że rozwozicie po całej Polsce pudełka do swoich najpierw znajomych, żeby sprawdzili, czy to wszystko jakby ma ręce i nogi. No właśnie, i a propos tej całej Polski, no bo przecież, kurczę, jest duża. To jak Wy to robicie, że jesteście w stanie dowieźć to wszystko świeże, pachnące i w ogóle, wiesz, ekstra. Jak to jest możliwe?
Okej, no to tutaj też jednym z największych w sumie wyzwań w całej branży jakby cateringowej jest właśnie ta dostawa, żeby ona była, tak jak powiedziałeś, żeby to jedzenie dotarło świeże, pachnące, super udekorowane i w pięknym stanie do klienta, no jest to wyzwanie. My w tej chwili dostarczamy do około 2800 miejscowości w całej Polsce. No jest to sporo. I mamy transport podzielony na dwie sekcje. Na transport własny, który stanowi około 30-40% całego naszego wolumenu i podwykonawców, tak jak zresztą 90% czy 99% cateringów w całej Polsce korzysta z firm podwykonawczych. W tej chwili jest już ich kilka. Jak zaczynaliśmy 3 lata temu, była tak naprawdę jedna firma, która zajmowała się dostawami w całym kraju. W tej chwili tych firm jest już kilka na rynku, powstają kolejne. No dla nas kluczowe było dobranie takiego partnera, który będzie dostarczał pudełka, wiadomo, w ciągu chłodniczym, czyli tym transportem autochłodniami i w takiej jakości, jakiej my byśmy sobie tego życzyli, czy jak my dostarczamy własną flotą, czyli z możliwością wyboru godziny. Oczywiście ona nie będzie dokładna, nie da się zamówić na 6:15 i kierowca będzie 6:15. To jest zazwyczaj w godzinnych slotach czasowych, czyli jeżeli chcę mieć o godzinie 6, to wybieram sobie między godziną 5 a 6 dostawę i wtedy czy to nasz kierowca, czy kierowca firmy podwykonawczej powinien się w tym czasie znaleźć pod wskazanym adresem.
Mhm. Ale ja rozumiem, że jakby punkt główny to jest właśnie Wasz zakład produkcyjny i z tego miejsca rozwozicie, czy ci podwykonawcy rozwożą właśnie pudełka do poszczególnych miast, tak?
Tak. My mamy jeden zakład główny, jedną produkcję, jakby tą nową halę. Ty jeszcze nie miałaś okazji być u nas, ale oczywiście zapraszamy serdecznie. Od Was część ekipy już była, widziała, jak to wszystko wygląda. No mamy w sumie jeden z najnowocześniejszych zakładów produkcyjnych w tej chwili w Polsce, jeżeli chodzi o cateringi dietetyczne. Jest on też w 100% przygotowany pod produkcję cateringu dietetycznego, czy też dań gotowych do sieci handlowych. Oczywiście wszystkie HACCP-y, w tej chwili jesteśmy na etapie wdrażania certyfikacji IFS, czyli takiej, która jest wymagana przez sieci handlowe, markety do sprzedaży dań gotowych przez ich dystrybucję. No, możemy się też pochwalić tym, że mamy pełen ciąg chłodniczy, czyli tak naprawdę od momentu ugotowania mamy dwie takie potężne komory chłodnicze, komory szokowego chłodzenia, w których te produkty są szokowo chłodzone do temperatury 4 stopni, co jakby jest w całym procesie produkcji cateringu dietetycznego moim zdaniem i zdaniem technologów kluczowe, ponieważ to pozwala nie używając konserwantów, zachować świeżość produktu. Czyli jeżeli wychodzimy sobie do tych 4 stopni, następnie trafia to wszystko do naszego takiego magazynu buforowego do momentu spakowania w pudełka. Tam też jest temperatura obniżona do 4-6 stopni. Następnie przewozimy to w ramach tego samego budynku też w ciągu chłodniczym do miejsca, gdzie jest pakowane wszystko w torby, też w ciągu chłodniczym temperatura 4-6 stopni i następnie trafia to do magazynu, oczywiście też w chłodni, temperatura 4-6 stopni, skąd kierowcy sobie pobierają też do chłodni, autochłodni te torby z jedzonkiem i tak naprawdę do momentu zostawienia pod drzwiami klienta, od momentu ugotowania i schłodzenia do momentu dostawy do klienta, nasze pudełka są w pełnym ciągu chłodniczym, co ma gigantyczny wpływ na jakość, smak, wygląd, wszystkie te aspekty związane z jedzeniem.
Tak. Tak. Sobie myślę, że to rzeczywiście muszą być, szczególnie w cateringu dietetycznym, gdzie jest dużo warzyw na przykład, że one właśnie potrzebują tego, co wy robicie, żeby to miało ręce i nogi, żeby było jędrne, wyglądały dobrze. Mhm, super, no to naprawdę, kurczę, kawał dobrej roboty, ale co ja myślę, Jezus, ale to jest dużo roboty. <laughs> Dużo, gigantyczna, gigantyczna praca.
Jest gigantyczny, tak.
Ja myślę, że ludzie, że my tego nie jesteśmy świadomi, nie? Bo po prostu dostajemy gotowe pudełko, ładnie wygląda, jemy i tyle, ale to, co się dzieje przed, masakra. No to wielkie gratulacje.
Tak, no jest to mega złożony proces, zaangażowanie wielu ludzi, żeby te pudełka finalnie trafiły do klienta w takim stanie, w jakim dojeżdżają. To naprawdę skomplikowana produkcja, logistyczny koszmar, można powiedzieć, no ale jakoś sobie radzi.
Mhm. Super. Czyli dlatego te 2 dni tutaj, bo jak zamawiamy na Dietly na przykład catering u Was, no to nie możemy z dnia na dzień tego zrobić, nie? Często klienci pytają, dlaczego nie możemy tego zrobić.
Tak.
No to chyba odpowiedź jest prosta. Odpowiedzieliśmy chyba na pytanie.
Dokładnie, no
No.
tak. Przede wszystkim też, żeby nie marnować towaru, nie tworzyć czegoś więcej niż jest potrzebne. My sobie też założyliśmy już praktycznie w zeszłym roku taką zasadę możliwie zbliżoną do zero waste, żeby jak najmniej odpadów produkować w całym cyklu produkcyjnym. Mamy też certyfikat czystszej produkcji jako jedyny catering w Polsce. Jeżeli mielibyśmy to robić z dnia na dzień tak naprawdę, czyli dzisiaj zamawiam, jutro dostaję, musielibyśmy robić od samego rana już dużą nadprodukcję i tak naprawdę nie wiemy, czy to sprzedamy, czy nie sprzedamy. Wyrzucać ten towar, marnować bez sensu. Myślę, że każdy, kto jest klientem cateringu, jest w stanie zaakceptować to, że te 2 dni wcześniej sobie to zamawia i to jest tak naprawdę z korzyścią dla wszystkich.
Mhm. Pewnie, pewnie. Szczególnie, że teraz jesteśmy bardzo nastawieni na to, żeby chronić to środowisko, więc myślę, że niemarnowanie jedzenia jest bardzo ważne.
Dokładnie.
Super. Bardzo Ci, Paweł, dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Bardzo się cieszę, że wróciliście na Dietly. No i trzymam za Was kciuki.
Bardzo dziękuję również i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.